Serial Stawka większa niż życie został zapamiętany przez chyba każdego, kto żył w okresie PRL-u. Współscenarzystą serialu o Hansie Klosie był Zbigniew Safjan, człowiek o bardzo mrocznym życiorysie.
Był wojskowym, miał bardzo nieciekawą kartę wojenną. Najpierw służył w Grenzschutzu, niemieckiej formacji granicznej w latach jesień 39, połowa 41 roku. Potem zmienił front wraz z najazdem, z planem Barbarossa, czyli najazdem hitlerowców na Związek Sowiecki. Przefarbował się na komunistę i być może zrobiłby karierę w wojsku dzięki w dużej mierze swojemu donosowi na kolegę. To było pod koniec 1944 roku, jak Safjan był już w Armii Ludowej, Polskiej Armii Ludowej stworzonej w Związku Sowieckim. Razem z nim służył Jan Nessler, młody akowiec z Wileńszczyzny, który też został wcielony do tej formacji. I Jan Nessler zwierzył się Safjanowi, że zamierza dać dyla z Polskiej Armii Komunistycznej, na co Safjan złożył doniesienie stosowne i Jan Nessler zapłacił za to głową. Został rozstrzelany. Potem Zbigniew Safjan się wspinał po karierze w Wojsku Polskim Ludowym w pierwszych latach 40., ale w pewnym momencie wyszło na jaw, starannie oczywiście umijając w życiorysach, które musiał często pisać, bo to takie były czasy, omijał ten swój fakt służby w armii, służby kolaboracji z Niemcami. I jak odkryto to w 1949 roku, to go usunięto z armii.
W archiwach Instytutu Pamięci Narodowej znajdują się dokumenty dotyczące Zbigniewa Safjana i można powiedzieć, że bije od nich grozą. W PRL-u Zbigniew Safjan odnalazł się, można powiedzieć, doskonale. Jego przeszłość nie miała żadnego znaczenia na przebieg jego kariery zawodowej.
Zamienił karabin na pióro i zaczął się wspinać po szczeblach kariery literackiej, pisząc najpierw takie usłużne broszury propagandowe dotyczące braterstwa broni z Armią Czerwoną, walki z reakcyjnym podziemiem, jak to się wówczas udało, piętnował bumelantów, bikiniarzy i podobne figury tamtych czasów, pod niebiosa wychwalał stachanowców, aż w końcu pomyślał, że może oprócz takiej służebczej roli literatury zacząć też pisać jakieś książki. No i zaczął pisać właśnie książki, a potem scenariusze. I tak powstała ta Stawka większa niż życie, nieśmiertelna niestety, która jest przyjmowana jako wizerunek II wojny światowej. W dużej mierze tak była przyjmowana jako autentyczny wizerunek II wojny światowej, jak to wyglądała II wojna światowa od strony wywiadowczej, od strony agenturalnej szpiegowskiej.
Z tym, że oczywiście bohater Hans Kloss nie był żadnym agentem polskim, jak to próbowano wmówić, ale każdy chyba się orientował, że to był agent sowiecki. Taka dziwna figura, Polak urodzony na Pomorzu, który miał sobowtóra rzeczywiście niemieckiego i udawał tego sobowtóra, służąc w Abwehrze, czyli w służbie wywiadowczej III Rzeszy. Rozpracowywał rozmaite zagadki, rozmaite kwestie, które były bardzo cenne dla Sowietów, na polu naukowym w szczególności. Jednocześnie współpracował z polską konspiracją, oczywiście czerwoną konspiracją wyłącznie spod znaku Gwardii Ludowej czy później Armii Ludowej. No i trzeba tutaj przyznać jednak, że ten serial był bardzo dobrze zrobiony. Fałszerstwo historyczne maskowało w dużej mierze świetna realizacja, świetne aktorstwo. No niestety, przykro to powiedzieć, ale w trzeciej Rzeczpospolitej nie powstały jakieś seriale, które by to przyćmiły. No może dlatego tak długowieczny żywot tej stawki większej niż życie, bo no masa środków była przeznaczona na tę realizację, przecież wojsko pomagało w scenach batalistycznych, to było bardzo drogie przedsięwzięcie, a jednak władza na to pieniądze dała, wietrząc, że to jej pomoże w jakby umocnieniu jej wizerunku, w umocnieniu tego faktu, żeby stwierdzić, żeby wszczepić w Polaków, w nowe pokolenie Polaków urodzone już po wojnie, że oni mieli słuszność po prostu, że komuniści mieli słuszność i rządzą słusznie, dlatego że tak się wykazali takim patriotyzmem w czasie II wojny światowej. No był fatalnie, też tam byli przedstawieni oczywiście jedynymi negatywnymi postaciami to byli Niemcy. Rosjanie byli naszymi towarzyszami, dobrotliwymi przyjaciółmi, starszymi kolegami po fachu, którzy tutaj służyli nam radą, sugestią, poklepiwali po ramionach.
1945 roku wojska radzieckie, a wraz z nimi wojsko polskie ruszają do kolejnej ofensywy. W pierwszej fazie przełamują obronę niemiecką nad Narwią i Wisłą, wyzwalają Warszawę. W końcu stycznia osiągają linię Odry. Błyskawiczny rozwój sytuacji na froncie wschodnim, niezwykle szybkie tempo wyzwalania pozostałych ziem polskich.
Ten serial to jest bajka źle służąca. To jest takie bajkopisarstwo, które służy, podporządkowane jest złej sprawie. Sprawie po prostu, żebyśmy naszą najnowszą historię widzieli przez pryzmat Kremla, a nie pryzmat Polski.
Trzeba oczywiście podkreślać, że to jest historia bolszewicka, że to jest historia czerwonej komunistycznej partyzantki, z którą właśnie współpracuje i której częścią jest, działaczem jest no, Hans Kloss, prawda, czyli Mikulski. No i ten serial, co ciekawe, też został stworzony nieprzypadkowo przez osobę bardzo ważną w PRL-u, wpływową, dobrze usytuowaną w strukturze, o świetnych kontaktach. Zbigniew Safjan to jest współscenarzysta Stawki większej niż życie. I to jest też nazwisko, które kojarzymy do dzisiaj. Ów funkcjonariusz komunistyczny miał rodzinę, co prawda z tą rodziną się szybko pożegnał, tak? Z synem Safjanem, który do dzisiaj funkcjonuje w strukturach wymiaru sprawiedliwości, co też pokazuje nam, jak ten wymiar sprawiedliwości jest osadzony w czasach PRL-owskich, ale właśnie Zbigniew Safjan zostawił rodzinę syna, jak ten syn był młody. Związków takich już, prawda, rodzinnych nie było, one ustały w pewnym momencie. No i rzeczywiście, mówiąc dzisiaj o sędzim Safjanie, sędzim struktur krajowych, ale też europejskich, też bardzo wpływowa postać jak jego ojciec, no nie można pomijać Zbigniewa Safjana. Te rodowody są szalenie istotne, bo pokazują nam osoby wpływowe kiedyś, prawda, jak w PRL-u sobie rodziny radziły, prawda, skąd wyrosły z komunizmu. No i do dzisiaj te rodziny są wpływowe w czasach, wydawałoby się, prawda, rozwiniętej demokracji i często nie chcą w ogóle mówić i być kojarzonymi właśnie ze swoimi przodkami. Tak? Tutaj oczywiście te sprawy rodzinne są skomplikowane, natomiast pan sędzia Safjan nie lubi, jak się mówi, kto jest jego tatą, prawda? I że był wpływowym komunistą, wpływowym aparatczykiem komunistycznym, no i właśnie autorem takich scenariuszy jak Stawka większa niż życie.
Zbigniew Safjan był również publicystą. Pisał do miesięcznika Polska, Warszawskiej Kultury, był również redaktorem naczelnym Słowa Żydowskiego. Zmarł w 2011 roku. Jak na ironię, został pochowany na cmentarzu powązkowskim w Alei Zasłużonych.